Zamordowany podczas pracy, bezbronny, niespodziewający się zagrożenia. Polska pogrążona jest w żałobie po brutalnej śmierci doktora Tomasza Soleckiego, cenionego ortopedy z Krakowa. Jego zgon nie był przypadkiem, a wynikiem wielomiesięcznej nienawiści i nękania. Teraz na jaw wychodzą szokujące szczegóły o jego oprawcy człowieku, który nigdy nie powinien był nosić munduru. Ciosy, których nie dało się zatrzymać. Morderca lekarza z Krakowa, kim naprawdę był Jarosław W. Do tragedii doszło we wtorek, dwudziestego dziewiątego kwietnia, około godziny dziesiątej trzydzieści setnych, w gabinecie poradni ortopedycznej Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Doktor Tomasz Solecki, czterdziestoletni ortopeda, był w trakcie konsultacji z pacjentką, gdy do gabinetu wtargnął trzydziestopięcioletni mężczyzna Jarosław W., były pacjent lekarza. Napastnik działał z zimną krwią, miał przy sobie nóż i zadał lekarzowi serię ciosów, które okazały się śmiertelne. Mimo błyskawicznej interwencji personelu i niemal dwugodzinnej operacji życia doktor Soleckiego nie udało się uratować. Wstrząśnięty szpital wydał oświadczenie. Został odebrany światu w sposób brutalny i niesprawiedliwy podczas pełnienia obowiązków służbowych, podczas udzielania pomocy pacjentom. Zabójca miał motyw. Od miesięcy nękał lekarza, twierdząc, że ten popełnił błąd podczas jego operacji sprzed dwóch lat. Jak ujawniono w programie Uwaga! T V N, Jarosław W. twierdził również, że do jego ciała podano toksyczne substancje. Mimo że sprawa była analizowana przez Rzecznika Praw Pacjenta i uznano, że lekarz działał zgodnie z procedurą, Jarosław W. nie przyjmował tego do wiadomości. Bliscy próbowali go przekonać, by odpuścił bez skutku. To nie był człowiek znikąd. Jak poinformowała wiceminister sprawiedliwości Maria Ejchart, Jarosław W. od dwa tysiące dwudziestego roku pracował w służbie więziennej. Przenoszono go między jednostkami, bo jego zachowanie wzbudzało niepokój. Zimą przychodził do pracy w trampkach, miał opinię dziwaka. Był izolowany od reszty personelu, często pełnił samotne dyżury na wieżyczkach strażniczych. To osoba, której przyjęcie do służby było błędem. Wielu z nas bało się z nim rozmawiać, powiedział anonimowy funkcjonariusz w rozmowie z W P. Jarosław W. był w trakcie zwolnienia zdrowotnego, a jego przełożeni zlecili mu badania w medycynie pracy. Jednak zabrakło skutecznych mechanizmów weryfikacji stanu psychicznego. Być może tragedii można było uniknąć. Zamordowany lekarz był wzorem empatii i profesjonalizmu. Specjalizował się w chirurgii rekonstrukcyjnej ręki i stopy, współtworzył Centrum Medyczne Ortotop.
Tysiące pacjentów wspomina go jako lekarza z powołania. Jego śmierć poruszyła nie tylko środowisko medyczne, ale także całą Polskę. Minutą ciszy uczczono go w szpitalu, a msza żałobna zgromadziła tłumy. To był człowiek, który całym sercem oddawał się swojej pracy. Dobry, uczciwy, pełen szacunku dla innych, wspominają współpracownicy. Doktor Tomasz Solecki osierocił dzieci i żonę. Rodzina została objęta opieką psychologiczną i organizacyjnym wsparciem ze strony szpitala oraz miasta. Dyrekcja placówki apeluje o pamięć i godne wspomnienie zmarłego. Mówmy o nim dobrze, bo stracił życie na służbie. To był nasz kolega, nasz przyjaciel. Niech ta tragedia nie pójdzie na marne. Zabójca został zatrzymany i najprawdopodobniej usłyszy zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Grozi mu dożywocie. Śledztwo trwa.